No fajnie, wiecie, dobra impreza, muzyka i czego więcej trzeba, naprawdę dobrze się bawimy.
Chcecie takich podobnych imprez w przyszłości w Braniewie?
Tak, jak najwięcej, no bo w sumie jest wreszcie gdzie wyjść ze znajomymi i coś porobić ciekawszego.
Jak wrażenie po koncercie w Braniewie?
Świetnie. Mówię bez fałszywej skromności, świetnie. Wiesz, bywają koncerty takie właśnie, na których widownia zachowuje się tak jak dzisiaj, a bywają tak jak wczoraj na przykład, czyli zdecydowanie gorzej.
Powiedz mi o Kobranocce, jak to się zaczęło?
A to można przeczytać wszystko na stronie. No, miałem bilet do wojska dawno, dawno temu. Trafiłem do szpitala psychiatrycznego, bo wiedziałem jeszcze 3 dni przed tym wojskiem, wiedziałem, że do wojska nie pójdę. Grzegorz Ciechowski zadzwonił do mnie właśnie 3 dni wieczorem przed tym wojskiem i powiedział, że mam natychmiast do niego zasuwać. Następnego dnia poznał mnie z gościem, z którym założyłem zespół Kobranocka, czyli z lekarzem psychiatrą, gdyż trafiłem na oddział psychiatryczny w Toruniu.
Dzisiaj, 30 czerwca, w Braniewie została otwarta nowa przystań. Czemu służyć ma ta inwestycja?
No przede wszystkim nawiązujemy do historii, bo przecież Braniewo było kiedyś miastem portowym. W czasach Hanzy, słynnych Związku Miast Handlowych, to miasto Braniewo jako jedne z czterech w całych Prusach było zaliczane do najważniejszych. Nawiązywaliśmy do Torunia, Gdańska, Elbląga. Czasy się zmieniają, kiedyś tutaj były towary, a dzisiaj są turyści.